Partnerem tej walki jest firma Wojas.
No i zobaczymy, który z nich lepiej zaimplementuje swój plan na ten pojedynek. Zapasy z tego znany przede wszystkim jest Mariusz Krzeszowski. No a ta nieszablonowa stójka Szymona Herrmanna może być jego celem na ten pojedynek. No i rozpuścił ręce.
Dobre zerwanie i od razu ruszył Krzeszowski. Trafił Herrmanna kilka razy. No tutaj mamy wreszcie jakąś wymianę ciosów. Zdecydowanie mniejszym respektem pod koniec pierwszej rundy.
No i wydaje się, że teraz trafił Szymon Herrmann, ale nie był to cios, który mógłby tutaj znokdownować Mariusza Krzeszowskiego. Trafił prawym Herrmann!
Właśnie Herrmann zabiera teraz przestrzeń, zabiera miejsce Krzeszowskiemu. To on wywiera presję i te akcje są skuteczne.
No jeśli wyczuje to, że po każdej serii za podwójną gardą teraz chowa się Herrmann.
Dobre wejście po nogi, jest chwyt, dłoń za dłonie, tylko podchwyt teraz jeden Mariusza Krzeszowskiego trzyma w pozycji jeszcze stojącej. Ale czy Szymon Herrmann będzie w stanie skręcić, zmienić kierunek? Tak jest, jest obalenie na koncie fightera z Ankosu.
Ale dobrze wyhaczył sobie nogę, kiedy już oderwał od ziemi Krzeszowskiego Herrmann. Sfinalizował to obalenie.
Nie ma tutaj za dużo miejsca do zadawania ciosów, chociaż nie przestaje tego miejsca szukać Szymon Herrmann. Przejście do półgardy. Jest wykluczona ręka Krzeszowskiego, która jest bliżej maty przez Herrmanna.
No i właśnie.
Intensywna walka na ochwyty nadgarstki się tam toczy pod brzuchem Mariusza Krzeszowskiego. Znowu znalazł miejsce Herrmann do zadania kilku ciosów.
Ale mocne ciosy lądują na głowie.
Jest rozcięcie też u Krzeszowskiego. Także te ciosy Herrmanna na pewno swoje ważyły.
No, trudna sytuacja Mariusza Krzeszowskiego. Zadaje kolejne ciosy i zaznacza aktywność w tym parterze w pozycji dominującej. Zdecydowanie Szymon Herrmann. No i teraz szansa zajścia plecy, tak.
Teraz zajść za plecy.
Blisko swojego narożnika jest Mariusz Krzeszowski, ale na niewiele się to zdaje w tej sytuacji.
Ciekawe, narożnik Ankosu teraz krzyczy, żeby nie wchodził za plecy Herrmann, że to będzie za duże ryzyko od razu stracenia tej pozycji. Lepiej przytrzymać Krzeszowskiego w żółwiu i kolana na żebra i to zabolało Mariusza Krzeszowskiego.
Ależ trafił i to może być koniec walki!
Od razu się skulił. Trochę teraz przestrzeni tam zabrakło, żeby dołożyć jeszcze kilka kolejnych ciosów. dwadzieścia trzy sekundy do końca rundy. Powinien Herrmann dołożyć kolejne kolano, tak jest. I ogromny ból wyrządza teraz Mariuszowi Krzeszowskiemu Szymon Herrmann.
On zdemolował w tej drugiej rundzie Krzeszowskiego zawodnik Ankosu.
Jeszcze jedno.
Widzimy, jak porozbijany jest po tych drugich pięciu minutach, tak.
Też ogromne rozcięcie tam zrobił krwawą jatkę Szymon Herrmann po tej rundzie.
No będzie miał problem, aby wrócić przynajmniej w kilkudziesięciu procentach sprawny do tej walki Mariusz Krzeszowski w rundzie trzeciej. Ależ bomba teraz spadła na głowę Krzeszowskiego, a on ciągle stoi.
No, pokazywał w walce z Vogtem między innymi Krzeszowski, że szczęka jego zdaje nie jeden egzamin. A teraz tempo Herrmann, to musiało się skończyć obaleniem i siedemdziesiąt sekund do końca.
Świetne wejście w tempo.
Szymon Herrmann nie powinien już wypuścić swojego oponenta z parteru.
No ma idealną wręcz pozycję. Zajął ją od strony siatki Szymon Herrmann i może wszystko kontrolować, nawet nie silić się specjalnie na przechodzenie teraz do, do siadu.
Ostatnie sekundy jeszcze narożnik Ankos M M A zmusza Herrmanna do ostatnich ataków, żeby zaznaczyć udane akcje w rundzie trzeciej.
No i przekonamy się za moment, który z nich.
Tak, tylko jeden podniósł ręce do góry. Oczywiście patrząc na perspektywę całej walki, nie można mieć innego wrażenia w przekroju piętnastu minut, że lepszy był Szymon Herrmann.
Panie i panowie, po trzech pełnych rundach tego pojedynku o jego wyniku zdecydowali sędziowie punktowi, którzy walkę oceniali następująco. Filip Niemkowicz dwadzieścia dziewięć dwadzieścia siedem, Kamil Łukasik dwadzieścia dziewięć dwadzieścia siedem i Piotr Szyba dwadzieścia dziewięć do dwudziestu ośmiu. Wszyscy trzej dla jednogłośnego zwycięzcy, którym zostaje Szymon Herrmann!
pięć zero pokazuje Szymon Herrmann.
Pamiątkowy puchar wręczany w imieniu partnera tego pojedynku firmy Borax.
I tak wygląda jego bilans po tym werdykcie.
Dodatkowy voucher upominkowy wręcza także pan Krzysztof Ławniczak spółki Fluxtyfle.
No zasłużył dziś na kolejne zwycięstwo zawodowe. dwudziestodziewięciolatek z Ankosu.